W poniedziałek rozpoczął się remont ulicy Żółkiewskiego w Sandomierzu. To inwestycja długo oczekiwana przez mieszkańców największego osiedla w mieście. Koszt zadania to prawie 2,4 miliona złotych. Na remont ulicy Żółkiewskiego Sandomierz pozyskał dofinansowanie z rządowego programu w kwocie prawie 1,4 miliona złotych. Ponad 900 tysięcy dołoży gmina. Burmistrz Marcin Marzec jest zadowolony z realizowanej inwestycji i wysokości otrzymanego dofinansowania.
14 marca rozpoczęły się tutaj roboty budowlane inwestycji właśnie ulicy Żółkiewskiego przy blokach numer 3, 5, 7 oraz 9. Pozyskane środki z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w kwocie blisko 2 miliony 400 tysięcy złotych. Przepraszam, wartość całej inwestycji to 2 miliony 400 tysięcy złotych. Środki pozyskane niespełna 1 400 000, przy wkładzie własnym miasta Sandomierza 931 tysięcy, czyli około 60% środków pozyskaliśmy z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
W ramach zadania na łącznym odcinku o długości niewiele ponad kilometr przy blokach wielorodzinnych 3, 5, 7, 9 wykonany zostanie remont nawierzchni jezdni, drogi, chodników, zatok postojowych. Zostaną wymienione słupy oświetlenia ulicznego przy bloku numer 3. Wyregulowane będą wpusty kanalizacji deszczowej i sanitarnej. Zostaną odnowione przejścia dla pieszych oraz progi zwalniające.
Na pewno poprawi się bezpieczeństwo na tych chodnikach, wybudujemy nowe oświetlenie, zmodernizujemy, poprawimy miejsca parkingowe przed niektórymi blokami. Na pewno teren zyska również estetycznie.
Inwestycja ma być gotowa do końca listopada tego roku.
Firma ma czas do końca listopada na wykonanie tej inwestycji, ale mamy takie zapewnienia, że zrobią to tak szybko, jak będzie to możliwe.
Aby zapewnić w miarę normalne funkcjonowanie mieszkającym przy tej ulicy, zadanie będzie realizowane etapami, po 100 metrów każdy. Burmistrz zapewnił, że instalacja sanitarna i deszczowa, biegnące pod modernizowanymi jezdnią i chodnikami, są w dobrym stanie i nie wymagają remontu. Z Sandomierza dla STV Info Jerzy Strzyż.